First, Reset z tej strony, Cytadel Finecast, czyli kolejne co w pudełku. Mamy tutaj dwa stricte Dark Angelowskie zestawy i jeden, no też powiedzmy dla mnie Dark Angelowski. Pierwszym zestawem jest Company Master. Drugi zestaw to Chaplain z Jumpackiem. I trzeci zestaw to Samael, Master of the Raven Wing. Może przejdźmy do pierwszego zestawu. Jak widać, otwierany. W pierwszym zestawie znajdziemy dwie wypraski, podstawkę i dwie główki, które odpadły od wyprasek. Pierwsza wypraska niestety dotarła do mnie w takim stanie. Zawiera korpus postaci. Korpus dość ładny, dość szczegółowy. Niestety zawiera bardzo brzydko wyrzeźbioną nogę i bardzo brzydki płaszcz, czyli z tego boku nie nadaje się tak naprawdę do oglądania. Chyba że jakoś to nadrzeźbię. Druga wypraska zawiera plecak ze sztandarem. Sztandar bardzo fajny, niestety plecak jest plecakiem standardowym. Co do główek, to mamy dwie do wyboru, jedna w hełmie, druga bez hełmu. Drugi zestaw to Chaplain z jumpackiem. W pudełku znajdziemy figurkę Chaplaina dzierżącego Crozius, rękę z bolt pistolem i wypraskę z jumpackiem oraz standardową podstawkę. Ta figurka, ten Finecast jest najlepszym Finecastem, który posiadam. Jest naprawdę bardzo ładna, bardzo starannie odlana i bardzo, ale to bardzo fajnie wygląda.
Chcę też Waszą uwagę zwrócić na inną formę tego Finecastu. Wcześniejsze formy były bardziej toporne, bardziej kwadratowe. Teraz zastosowano może nowe formy, nową metodę odlewania tych Finecastów. Nie mam pojęcia, ale ta figurka prezentuje się o wiele lepiej niż tamta, którą pokazywałem przed chwilą. Przejdźmy do trzeciego zestawu, czyli Samaela, który niestety rozczarował mnie. Dostajemy pudełko z instrukcją, jak złożyć tę figurkę i pudełko z paroma wypraskami, standardową podstawką dla pojazdów latających, wypraską z korpusem motoru antygrawitacyjnego oczywiście i z orłem na przód motoru, wypraskę z płaszczem, kierownicą, jakimiś insygniami, księgą i bardzo, ale to bardzo brzydko zrobionym mieczem, który będę musiał chyba nadrzeźbić, żeby doprowadzić go do jakiegokolwiek stanu, albo nie wiem, odlać go z metalowego modelu. Nie wiem, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Wypraskę ze statecznikami, jakąś kaburkę, która odpadła, wypraskę z przednią częścią motoru, podnóżek na nogi, wypraskę tutaj z wypadniętą częścią, z dolną częścią korpusu Samaela i z rurami wydechowymi oraz samą postać Samaela, będącą, no niestety nie najpiękniejszą. Jeżeli chodzi o te trzy zestawy, najlepszym z nich zdecydowanie jest zestaw z Chaplainem. Jest to najładniejsza figurka z Finecastów, jaką posiadam. No, jak na razie do Space Marinesów nie widziałem lepszej, chociaż mało w życiu <laughs> widziałem Finecastów. To by było na tyle. Dzięki. Mówił dla Was Reset, 40k Universe. Na razie.